Witajcie, oto Huawei Mate pięćdziesiąt Pro, czyli znakomity flagowiec, który niestety nie ma szansy na odniesienie sukcesu. Z czego wynika moje zdanie, tego oczywiście dowiecie się w tej recenzji. Na sam początek poruszymy sobie kwestię wyglądu, a także wykonania i na tym polu uważam, że to urządzenie może się podobać, zwłaszcza w testowanej wersji o kolorze pomarańczowym. Możemy zauważyć, że taka rzucająca się w oczy część są to oczywiście plecki wykończone przy użyciu skóry ekologicznej, a to oznacza, że w tej okolicy nie są gromadzone zarysowania i zabrudzenia. Uważam, że skóra ekologiczna to nie tylko znakomite rozwiązanie z punktu widzenia zachowania tylnego panelu w czystości, ale też ma to swoje plusy polegające na tym, że to urządzenie trzyma się w ręce bardzo pewnie, do tego skóra okazała się rewelacyjna w dotyku. Z pewnością rzeczą, która zwraca na siebie uwagę w Mate pięćdziesiąt Pro, to znakomicie wyglądająca, no i też wystająca wyspa z obiektywami. Zobaczymy, że ułożenie każdego sensora nawiązuje przykładowo do Mate dwadzieścia Pro, dlatego że obiektywy są tutaj umieszczone symetrycznie w osi poziomej i pionowej. Co więcej, wyspa testowanego Mate'a jest pokryta matowym aluminium, które się nie rysuje. Do tego wokół wyspy znajduje się swojego rodzaju chropowaty pierścień, nadający jeszcze więcej takiego fajnego polotu do wyglądu tego modelu. Całości dopełnia świetnie spasowany, a także wytrzymały korpus, zbudowany przy użyciu metalu, który jest połyskujący. W Mate pięćdziesiąt Pro dostajemy raczej typowe złącze U S B C, do tego na spodzie jest umieszczona maskownica głośnika, mikrofon, a także hybrydowy Dual SIM. Klawisze testowanego Mate'a mają ponownie znakomite spasowanie, no i też rewelacyjnie wyczuwalny skok, z tym, że minusem okazało się to, że sterowanie głośnością znajduje się niestety zbyt wysoko. Testowane urządzenie spokojnie wytrzyma zanurzenie w wodzie, dlatego że występuje tutaj norma I P sześćdziesiąt osiem. Na temat frontu powiem, że są tutaj dwie rzeczy, które nie do końca mi się podobają. Chodzi o to, że w tym urządzeniu występuje notch, który zawiera wszelkie komponenty służące do pracy bezpiecznego, no i też nie dającego się oszukać rozpoznawania twarzy, oraz to, że boki ekranu są zagięte. Zobaczymy niestety często refleksy wynikające z padającego światła na ekran, dlatego zagięty panel uważam jako wadę. Plusem okazało się to, że w całości przedni panel pokrywa bardzo wytrzymałe szkło Kunlun, które dostajemy tylko w testowanej wersji tego modelu. Muszę jeszcze wrócić do tematu notcha, który w kontekście swojego rozmiaru okazuje się dosyć duży, kiedy oczywiście porównamy to sobie do iPhone'a. Nasuwa się zatem pytanie, czemu testowany Mate ma właśnie takie wcięcie w ekranie. To wynika z faktu, że znajduje się tutaj bardzo bezpieczne rozpoznawanie twarzy trzy D, bazujące nie tylko na kamerce do selfie, ale też wykorzystujące sensor T O F trzy D. Samo działanie tej metody blokady okazało się rewelacyjne w jasnym otoczeniu, a także w ciemności. No i też nie ma szansy na oszukanie tego urządzenia przy użyciu zdjęcia i to cieszy. W sytuacji, kiedy połączymy to z funkcją automatycznej aktywacji ekranu w czasie podnoszenia, to uzyskamy efekt polegający na tym, że tylko rzucamy okiem na to urządzenie, a następnie dostajemy się zawsze mega szybko do systemu. W Mate niemalże tak samo szybko działa skaner zabudowany pod ekranem, który znajduje się na dobrej wysokości, a to oznacza, że za każdym razem łatwo się do niego sięga, do tego zawsze jest aktywny. Owszem, praca tego czytnika to raczej nie będzie równie dobry poziom jak w Samsungu Galaxy S dwadzieścia dwa, natomiast i tak działanie tej metody blokady oceniam wysoko. Co więcej, możemy tutaj ustawić animację, która będzie pokazywana w czasie wykrywania naszego palca. Natywnie są dostępne cztery ładnie wyglądające motywy. Skoro testujemy dzisiaj flagowca, to oczywiście bardzo ważna kwestia są to wbudowane głośniki podwójne. Usłyszymy, że testowane urządzenie na każdym poziomie głośności ma czysty, a przy tym szczegółowy dźwięk. Co więcej, występuje znakomite wrażenie bardzo dobrego podbicia basu i to cieszy, dlatego że nie każdy flagowiec ma takie nastawy dźwięku. Uważam, że słuchanie muzyki czy też konsumowanie treści na tym urządzeniu zawsze będzie przyjemnością. Do tego natywne ustawienia parametrów dźwięku okazały się do tego stopnia dobre, że osobiście nie widzę sensu grzebania w equalizerze. Całości dopełnia rewelacyjny poziom najwyższej głośności, a to oznacza, że testowany Mate gra głośno, a także donośnie. Na tym plusy jeszcze się nie kończą, dlatego że są tutaj znakomicie działające wibracje haptyczne, no i też presety dźwięku dedykowane do użytkowania tego modelu z zestawem słuchawkowym. Możemy wykorzystać tryby takie jak automatyczny, audio trzy D, naturalny oraz standardowy, gdzie nastawy dźwięku można będzie ręcznie dopasować przy użyciu korektora. Jestem osobiście zdania, że najwyższa półka to ekran testowanego Mate'a. Dostajemy tutaj O L E D-a z wyższym odświeżaniem osiągającym maksymalnie sto dwadzieścia herców, a to oznacza, że na tym ekranie animacje systemowe, przewijanie wyglądają dosłownie znakomicie. Możemy zauważyć, że wszelkie teksty, a także ikony są tutaj szczegółowe. Do tego kolorystyka tego panelu okazała się natywnie raczej stonowana, z tym, że barwy mimo tego są takie żywe, a przy tym soczyste. Wysoko są przeze mnie oceniane kąty widzenia, no i też poziomy jasności pozwalające na to, że ten ekran w jasnym otoczeniu w słońcu będzie na pewno widoczny. Całości dopełnia funkcja Always on Display, nazywana w tym urządzeniu jako zawsze na ekranie. Możemy tutaj wykorzystać bardzo dużo motywów wyglądu Always on Display. Do tego możemy decydować o tym, jakie informacje są pokazywane, kiedy ekran naszego Mate'a będzie wygaszony. W tym urządzeniu występuje ciemny systemowy motyw, a także redukowanie światła niebieskiego, które może działać na podstawie harmonogramu. Na tym ekranie barwy mogą być normalne albo wyraziste, no i też ręcznie możemy dokonać zmiany konfiguracji temperatury barwowej. System, co ważne, może nie tylko samodzielnie sterować tym, jaki poziom odświeżania będzie aktualnie wykorzystywany, ale też możemy tutaj wybrać rozdzielczość ekranu, z tym, że ponownie system może to robić automatycznie. Obie te funkcje, powiedzmy, automatyzacji mają powodować, że uzyskamy tutaj jeszcze dłuższy czas pracy. Całości dopełnia funkcja H D R, a także ukrywanie wcięcia w ekranie. Naszego testowego Mate'a napędza Snap osiem plus generacji pierwszej, natomiast w tym urządzeniu występuje okrojona wersja cztery G tego układu. Oczywiście wiąże się to z banem, który został nałożony na firmę Huawei, dlatego nie dostajemy tutaj pięć G, a to nie ma co ukrywać, naprawdę wielka wada w kontekście telefonu kosztującego sześć i pół tysiąca. Jeżeli chodzi o pamięć, na pokładzie Mate'a znajduje się szybkie U F S trzy jeden, do tego osiem gigabajtów ramu. W zakresie łączności to urządzenie ma N F C, Bluetootha pięć dwa, Wi-Fi sześć, a system to Android dwanaście posiadający usługi Huawei, czyli H M S. Samo działanie systemu okazało się fantastyczne. Zobaczymy, że nasze polecenia są zawsze wykonywane szybko. Nie musimy tutaj na cokolwiek czekać, do tego animacje wyglądają znakomicie. No i też pogramy na tym urządzeniu w każdą grę, gdzie oczywiście uzyskamy najwyższy poziom detali. Co więcej, uważam, że nakładka systemowa wygląda bardzo ładnie, spójnie, a także nowocześnie, a przy tym dostajemy tutaj dużo funkcji. Pewnego rodzaju taka specyficzna wada polega na tym, że testowany Mate nie ma oczywiście dostępu do aplikacji Google'a, natomiast możemy to łatwo obejść przy użyciu aplikacji o nazwie G-Space. Jestem osobiście zdania, że użytkowanie H M S nie stanowi obecnie większego problemu, dlatego że w sklepie App Gallery znajduje się coraz więcej aplikacji. No i też możemy wykorzystać narzędzia pozwalające na wyszukiwanie plików A P K. Przykładem może być wyszukiwarka Petal. Nasuwa się tylko pytanie, na które każda osoba zainteresowana zakupem nowego Mate'a musi sobie odpowiedzieć. Mianowicie, czy kupując flagowego smartfona kosztującego sześć i pół tysiąca złotych, mamy ochotę na kombinowanie w postaci instalowania plików A P K czy też aplikacji G-Space. Raczej niekoniecznie. Mimo tego, że to wszystko działa w porządku, to jednak występuje wrażenie, że testowany Mate to powiedzmy takie B M W siedem z wysuwanym ekranem z tyłu, gdzie wnętrze wygląda jak w Dacia Duster. Szkoda, ponieważ to urządzenie pod wieloma aspektami okazało się znakomite, o czym jeszcze opowiem przy okazji aparatu. Natomiast wady związane z tym, że nie ma tutaj G M S, czyli aplikacji Google'a, niestety skutecznie niszczą moje entuzjastyczne podejście do tego modelu. Musimy sobie nieco więcej powiedzieć na temat aparatu i w tym aspekcie testowane urządzenie to najwyższy flagowy poziom. Sensor bazowy ma tutaj pięćdziesiąt megapikseli i ciekawostka polega na tym, że dostajemy tutaj zmienną przysłonę. Co ważne, ten obiektyw ma dosłownie mega szybko działający fokus laserowy, posiadający wykrywanie fazy, no i też występuje tutaj stabilizacja optyczna. Całości dopełnia obiektyw mający większe pole widzenia osiągające sto dwadzieścia stopni, a także obiektyw peryskopowy. Oba te sensory mają ponownie szybko działający fokus z wykrywaniem fazy. Wykonywane przy użyciu Mate'a zdjęcia są znakomite, a nawet powiem, że poniekąd pozytywnie kojarzą mi się z rokiem dwa tysiące osiemnastym, kiedy pokazano Huawei P dwadzieścia. W jasnym otoczeniu uzyskamy znakomite szczegóły na każdym zdjęciu. Do tego zobaczymy, że za każdym razem są tutaj dobierane świetne ustawienia, a to oznacza, że działanie automatyki stoi w tym urządzeniu na bardzo wysokim poziomie. Co więcej, cieszy mnie to, że natywnie występuje takie fajne wrażenie, że kolorystyka na każdym zdjęciu zdaje się być stonowana, z tym, że oczywiście nie brakuje tutaj dobrego poziomu saturacji. Możemy zauważyć, że nie ma tutaj szansy na to, aby jasne obiekty na zdjęciu okazały się przepalone, a to kolejna zaleta tego modelu. Uważam, że ładnie wygląda takie naturalne rozmycie w sytuacji, kiedy zdjęcie będzie wykonywane w bliższym ujęciu. Z pewnością ważna kwestia to przysłona mechaniczna, to nie do końca takie samo rozwiązanie, które dawniej spotykane było w Samsungu. Chodzi o to, że przysłona otwiera się albo zamyka w zakresie między f jeden cztery a maksymalnie cztery zero. Nie będzie to jednak płynna zmiana przysłony, ponieważ są tutaj dostępne takie wartości jak jeden cztery, dwa zero, dwa osiem, a także cztery zero. Samo działanie tej funkcji może być automatyczne na podstawie naszego otoczenia, natomiast możemy to równie dobrze samodzielnie ustawić przy użyciu trybu ręcznego. Jeżeli chodzi o większe pole widzenia testowanego Mate'a, w tym aspekcie ponownie oceniam wysoko. Zobaczymy, że takie zdjęcia są szczegółowe, mają prawie tak samo dobrze wyglądające stonowane, a zarazem nieco podbite barwy, kiedy porównamy to sobie do sensora bazowego.
Plusem okazało się jeszcze, że obiektyw posiadający większe pole widzenia ma na pokładzie autofokus, a to oznacza, że możemy wykonywać znakomicie wyglądające fotografie z bliska, ale przy tym w szerszym ujęciu. W Mate możemy jeszcze wykorzystać obiektyw peryskopowy. Powiększenie optyczne wynosi tutaj trzy i pół razy i takie zdjęcia wyglądają znakomicie, dlatego że ponownie są szczegółowe, do tego mają stonowane barwy. Osobiście cieszy mnie to, że nie ma tutaj efektu polegającego na tym, że automatyka stara się na siłę maksymalnie wyostrzyć wszelkie fotografie wykonywane przy użyciu tego obiektywu. Co ważne, występuje tutaj dziesięciokrotne hybrydowe powiększenie, które jakościowo stoi także na wysokim poziomie. W nocy, nie ukrywam, jestem zaskoczony tym, jakie efekty zapewnia testowane urządzenie. Możemy zauważyć, że Huawei w końcu wraca w tym aspekcie do swojej dawnej świetności. Chodzi o to, że w czasie testowania Huawei P dwadzieścia w dwa tysiące osiemnastym roku byłem dosłownie oczarowany tym, jakie fotografie w nocy wykonuje wtedy flagowy model tego producenta. Natomiast kolejne urządzenia zaczęły wykonywać za jasne, a także za bardzo wyostrzone zdjęcia w ciemności. Testowany Mate na szczęście wykonuje dużo bardziej naturalne zdjęcia w nocy, do tego okazały się całkiem szczegółowe, zwłaszcza te wykonywane przy użyciu sensora bazowego. Nagrywane filmy są raczej w porządku, z tym, że to jeszcze nie poziom Samsunga czy też iPhone'a. Zobaczymy, że są dosyć szczegółowe, mają ładnie wyglądające stonowane barwy. Co więcej, możemy nagrywać filmy H D R, no i też wysoko oceniam działanie stabilizacji optycznej. Z pewnością plusem testowanego Mate'a okazała się bateria, a przy tym czas pracy. Dostajemy tutaj ogniwo o pojemności wynoszącej cztery tysiące siedemset miliamperogodzin, a w zestawie znajduje się ładowarka o mocy sześćdziesięciu sześciu watów. Możemy tutaj uzyskać wyniki między pięć a nawet siedem godzin pracy na ekranie, w sytuacji kiedy Mate będzie pracował przede wszystkim na sieci Wi-Fi. Co ważne, ładowanie przewodowe do pełna zajmuje tutaj około czterdzieści minut. Do tego możemy wykorzystać ładowanie indukcyjne do mocy pięćdziesięciu watów, a także pięciowatowe ładowanie zwrotne. Na koniec muszę podsumować Mate pięćdziesiąt Pro. Uważam, że to urządzenie spełnia prawie każde oczekiwania stawiane wobec nowoczesnego flagowca. Natomiast są tutaj trzy aspekty przekładające się na to, że ten telefon raczej nie odniesie sukcesu. Wysoka cena, brak oficjalnego wsparcia dla G M S, no i też fakt, że nie ma tutaj na pokładzie sieci piątej generacji. Cała reszta na szczęście okazała się rewelacyjna, ponieważ dostajemy tutaj znakomite wykonanie obudowy, fantastyczny ekran, szybkie działanie systemu, a taka wisienka na torcie to jakościowo fenomenalne wykonywane zdjęcia. Na dziś to będzie wszystko ode mnie na temat Mate pięćdziesiąt Pro. Dziękuję za uwagę, zapraszam oczywiście do komentowania, a także polajkowania, a tymczasem do zobaczenia.